Cześć, Wiki Okoń dla kanału Najlepsza Polska Dziennikarka. Jesteśmy na ostatniej konferencji przed galą Fame M M A. Jest ze mną Patrykos. Cześć!
Siemanko, witam wszystkich.
Jak oceniasz tą drugą konferencję w porównaniu do pierwszej? Jak emocje były większe, mniejsze?
Wydaje mi się, że, że na pierwszej były większe, ale to tak chyba już jest, bo ta pierwsza konferencja jest taką, wiesz, częścią, która otwiera cały, cały etap promocji gali, wszyscy czekają i tak dalej i wtedy dzieje się najwięcej. Ta druga konferencja, tak już tydzień przed galą, jest taka, gdzie przynajmniej na swoim przykładzie powiem, że wiesz, już taki skupiony jestem na walce na tej sobocie, bardziej, bardziej to mam w głowie niż tę konferencję. Wiadomo, że trzeba było przyjść, zrobić swoje e, i, i zrobić po prostu tutaj robotę, natomiast już myślami jestem po prostu przy sobocie.
Okej, a jak w ogóle odnajdujesz się w takim wystąpieniu? Wiesz, jednak to nie jest sama kamera, tylko jest też duże grono ludzi. Jak się czujesz? Czy jest stres?
Nie, kompletnie nie. Ja się czuję bardzo dobrze, zresztą ja tutaj w Fejmie, w tym otoczeniu konferencji i tak dalej jestem od samego początku, więc wiem, jak to wygląda, czuję to po prostu, czuję się spoko, fajnie tutaj jest i jakby zero stresu, a jeszcze bardziej nie mogę doczekać się samej gali i wiesz, tej otoczki, zobaczyć te, te dwanaście trzynaście tysięcy osób, czy, czy, czy ile tam ich będzie i po prostu poczuć ten klimat, no mega, ja, ja po prostu tym żyję i się tym jaram.
A czy to, że jesteś faworytem, działa na ciebie motywująco, czy jednak podnosi trochę presję?
E, jakby szczerze, w ogóle jakby nie wzbudza we mnie żadnych emocji, czy, czy tych właśnie, jeżeli chodzi o presję, czy, czy, czy mnie motywuje. Po prostu ten kurs jest, ja, ja wiem, po co tam wychodzę, wiem, jaką robotę mam zrobić, wiem, po co trenowałem, jak trenowałem, ile trenowałem, żeby po prostu dać ludziom jak najlepszą rozrywkę i zrobić jak najlepszą walkę.
A czy po walce, obojętnie jaki będzie wynik, podasz Kubie rękę i ten wasz konflikt, który w sumie no nie jest jakiś poważny, będzie zażegnany?
To znaczy, wiesz, ja, tak jak powiedziałem wcześniej, na pewno kumplami nie zostaniemy, a jeżeli chodzi o podanie ręki, to ja uważam, że w oktagonie po walce należy się każdemu szacunek za to, że po prostu do tej walki się wyszło, bo wiem, ile to kosztuje, żeby zawalczyć, żeby pojawić się na, na wiesz, w oktagonie, dać, dać walkę. Natomiast jeżeli chodzi o, o wiesz, takie na co dzień, jakby poza walką, po, no, po prostu zachowanie na co dzień, kumplami nie będziemy i, i na pewno ze sobą rozmawiać nie będziemy, nie mam zamiaru żadnego kontaktu z nim utrzymywać, tak jak i nie utrzymywałem, bo nawet w zasadzie prywatnie nie znam i nie mam ochoty poznawać, ale szacunek za walkę na pewno zawsze się rywalowi należy.
A co po tej walce? Obojętnie od wyniku, planujesz dalej trenować?
Plany mam, jak najbardziej, zresztą tak jak powiedziałem na konferencji, mi sport towarzyszy od dziecka, ja po prostu kocham to robić, aktywność fizyczna jest ze mną od zawsze, od kiedy pamiętam, więc na pewno będę, będę trenował i będę, będę fajnie to wszystko ze sobą wiązał, nawet mam pomysł na prowadzenie kontentu wokół właśnie też tej aktywności fizycznej, ale wszystko po kolei, na, najpierw skupiam się właśnie na, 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 na walce i, i to, co będzie działo się po walce, mimo że już mam plany i wiem, jak chcę, by to wyglądało, no to jednak wolę po prostu o tym mówić, gdy, gdy już wykonam tą rzecz, która jest teraz priorytetem, czyli walka.
A czy ten content, o którym wspomniałeś, to łączy się to z YouTube'em?
Tak, to jak, jak najbardziej, wiesz, tak jak tutaj mi mój rywal zarzucał, że o, założyłem za nowy kanał i teraz proszę, żeby go obserwowali. No tak, no skoro tworzę jakiś projekt i, i, i chcę po prostu angażować się w niego, no to zależy mi na tym, żeby e, w miarę możliwości na tyle, ile mogę go po prostu promować. I, i to, że założyłem sobie nowy kanał, no to, to, to co z tego? Ja mam w planie założyć jeszcze trzy inne nowe kanały, bo po prostu mnie to jara, lubię to robić, sprawia mi to radość i się w tym realizuję, więc no.
Tak, więc zapraszamy do subskrybowania kanału.
Pewnie, no i, i wiesz, Patryk Patrykos Domke to aktualnie na tym kanale będę sobie działał, e, ale, ale mówię, ja mam w planie dużo rzeczy, jeżeli chodzi o YouTube'a. Ja, ja lubię YouTube'a, kocham YouTube'a, lubię to robić i, i chcę się po prostu tym bawić, więc no mówię, stworzę tych kanałów tyle, ile po prostu zrodzi mi się pomysłów w głowie.
Czy teraz ten content, o którym mówisz, to ma być taki typowo sportowy, czy związany z M M A?
E, ogólnie jakby ja, ja chcę wychodzić ze swojej strefy komfortu, próbować różnych nowych rzeczy. E, nie chcę też zdradzać na razie, bo, bo chcę, żeby to wszystko sobie szło swoją ścieżką, tak jak to zaplanowałem. E, natomiast e, no, myślę, że każdy, kto, kto chce jakby zbliżyć się do mojej osoby, zobaczyć, jak to wszystko u mnie wygląda i, i, i też e, poczuć to wszystko, no to, to, to po prostu znajdzie na pewno coś dla siebie. Po prostu chcę, chcę przekazywać ludziom tą energię, którą mam i, i, i budować content wokół e, różnych rzeczy, których można próbować, można wychodzić z swojej strefy komfortu i sam po prostu chcę też e, tego, to robić i tyle.
A co uważasz o tym dzieleniu się na teamy? Y, Wywołało to trochę kontrowersji, a je- z- chodzi mi o te teamy włodarzy.
Tak, tak, tak. Wywołało, ale wydaje mi się, że to wynika z tego, że nie wszyscy do, do końca zrozumieli jakby jak to miało wyglądać i jaki był sens tworzenia tych teamów. Według mnie spoko pomysł, bo zawsze wprowadza e, jakąś rzecz, która może się dziać pomiędzy pierwszą a drugą konferencją, więc nie było po prostu niczego, a zawsze, zawsze był jakiś element zaczepny, tutaj włodarze coś nagrali, tu coś wrzucili, tu coś powiedzieli. Wiesz, e, tutaj widziałem, że Shelly coś tam się spięło o te, o te teamy, Tu, tu ktoś tam też miał problem, że, że gdzieś coś, coś tam, on nie jest u tego, ja jestem u tego. No, po prostu było o tym głośno, więc na koniec dnia myślę, że wszystko to, to wyszło spoko. Ale na pewno można byłoby też zrobić to lepiej, jak zresztą wszystko zawsze.
A co sądzisz o tym, że pewne grono osób uważa, że Kuba jest tak trochę niedoceniany, że ty jesteś faworyzowany też przez y, włodarzy?
Nie wiem, jakby, nie wiem, co mam o tym sądzić. Ludzie mają swoją własną opinię i kierują się tym po prostu, co czują. Są też osoby, które kibicują Kubie i wiesz, każdy, każdy ma swoje, swoje wsparcie u, u swojego grona odbiorców i, i to jest normalne. Są, są ludzie, którzy cię wspierają, są ludzie, którzy są wobec ciebie neutralni, są ludzie, którzy cię po prostu hejtują. Taki jest internet, na tym to polega.
Okej, a czy myślisz, że jeszcze w tym roku możemy ciebie zobaczyć w oktagonie?
Myślę, że jest na to szansa. Wszystko zależy od tego, jak potoczy się ta walka, a naprawdę ja Tyle dałem z siebie i, i jakby zaangażowałem się w to wszystko, że mam ułożony plan, wiem, co mam zrobić, wiem, jaką robotę mam wykonać i po prostu idę tam wykonać tą robotę najlepiej, jak potrafię, najlepiej, jak się przygotowałem.
Po walce odpoczynek czy dalsze treningi?
E, na pewno sobie odpocznę, bo, bo, bo jednak odpoczynek i regeneracja też jest ważnym elementem jakby, no jakby treningu, no bo w treningu cały czas będę, no i później wrócę sobie stopniowo po odpoczynku dalej na salę e, i trenować na pewno będę, bo ja po prostu lubię to robić i będę to robił.
Jakiś rywal już jest w twojej głowie?
Jest, ale nie chcę po prostu o tym jeszcze mówić. Jakby jest, jest kilka opcji, jakie, jakich mógłbym się po prostu podjąć. E, Tam w kuluarach też o czymś się mówi i tak dalej, też rozmawialiśmy tutaj z, z chłopakami, e, ale to nie ten moment, nie to miejsce, żeby o tym mówić. Skupiam się na swojej walce na sobocie. Kuba Post, mam nadzieję, że damy dobrą, fajną walkę, po prostu, która ludziom się spodoba, a ja z tej walki wyjdę jako zwycięzca, bo, bo po prostu wiem, po co tam wchodzę.
A czy kolejny rywal to musi być jakiś, z którym jest konflikt, czy niekoniecznie?
E, takie walki, wydaje mi się, przyjemnie się ogląda i też jest zupełnie inne podejście, inna motywacja. E, nie wiem, w sensie, no jest, są takie osoby, z którymi na pewno fajną otoczkę można zrobić, ale myślę, że tak, no, że, że, że tak to by wyglądało, że taki rywal jest, nie, więc zobaczymy. No to, to zależy od federacji, e, w którą stronę będą chcieli pójść i który plan e, uznają, że, że jest dla mnie jakby najlepszy.
A poza swoją walką, na, którą, na której wiadomo, że się koncentrujesz, czy jest jeszcze jakaś, która przykuwa twoją uwagę?
No zdecydowanie Polak Ferrari, nie? Szczególnie po tym, co dzisiaj się działo, jak, jak nie, do końca nawet nie wiemy, jak ta walka będzie wyglądała, ale na, znaczy na sto procent będzie, to już deklarację dostaliśmy od chłopaków, ale, ale w jaki sposób będzie przebiegała, to zobaczymy.
Komu kibicujesz?
Myślę, że Ferrari tutaj, zdecydowanie.
To życzę ci powodzenia za tydzień. Dziękuję bardzo za wywiad.
Dzięki, pozdrawiam.
Dziękuję.